Dobra, moi drodzy, drugi dzień w Chorwacji. Wczoraj troszeczkę pobalowaliśmy, na baseniku byliśmy. Znaczy no nie wszyscy się kąpali, bo nie wszyscy mają jaja na tyle, żeby wejść do zimnej wody, ale dzisiaj będzie wieczorem ciepła woda, ponieważ piec został odpalony. Jedziemy calutką ekipą, w lusterku widzicie, Dominik ma jakiś problem z motocyklem, jedzie z przodu. No i co? Napawajcie się widokami, na razie wąskie ulice klimatyczne, a za chwilę wam pokażemy coś więcej. Jest pięknie. Mamy do testów, moi drodzy, nawigację B-Line. Proszę bardzo.
Kurwa.
Co?
Jak się jedzie, to jest całkiem przyjemnie, gorzej jak się stało.
No ja powiem Ci, że mi się bardzo przyjemnie jedzie. Ja sobie tylko zapnę tą kurtkę.
A Dominik się złapał, czy gdzieś pojechał w swoim kierunku?
Nie, zaraz go znajdziemy.
Jedzie, jedzie.
Spokojnie.
Bo Marcin chciał jeszcze na tą stację, nie?
Tak, no wszyscy musimy. Znaczy no w sumie ja nie, ale...
Aha. Ja jestem praktycznie zatankowany pod korek.
Uwaga, auto, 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 auto.
Tyle co wczoraj wyjeździłem, no to co ja zaleję, kurwa, za euro?
Jedzie Dominik. Panowie, w prawo jedziemy. Ja mam tutaj navigation.
Halo?
No, co tam?
Jestem.
No wyjebało mnie, ale już jestem.
Jesteśmy.
Ej, ja już chyba wiem, jak włączyć się do grupy.
Jak?
Musisz raz nacisnąć górny przycisk, to jest tak jakby enter.
O kurde. Woohoo!
Ciekawe, czy mam tą kamerkę dobrze ustawioną, czy będzie dobrze nagrywała, bo teraz jak pozmieniałeś te ustawienia, to mógł się coś obraz pozmieniać, nie?
Brawo.
Jak ja pozmieniałem, to będzie tylko lepiej. Jak wam się podoba nowa kurtka, moi drodzy? Z RRMOTO? Napiszcie w komentarzu. Dostałem.
Coś bym powiedział, ale się nie będę odzywał.
Ja już słyszałem, że wyglądam jak grzybiarz i jak zjeb. Dobrze, bardzo się cieszę. Chłopaki po prostu zazdroszczą, bo dostałem. Za darmo to uczciwa cena.
Kurwa, blisko!
No.
Blisko jest bardzo.
Za ile ten CPM, bo mam na 30 km tylko.
No to nie wiem szczerze, ja nie puszczałem CPN-u. Jedziemy od razu tam, gdzie mieliśmy jechać, ale to po drodze będzie jakiś. Spokojnie.
Tak, będziesz pchał.
Nie no. Prowadź się, ja będę jechał ostatni, bo ja muszę zadzwonić gdzieś, dobra?
Na rondzie w lewo. A tu nie ma ronda. No to w lewo po prostu.
Tu.
W lewo.
O, auto. Nie mam kurwa zawieszenia, mam jakbym człowieku na cegle jeździł.
Nie.
Problemy.
Wiktor, puść mnie, Wiktor.
Jedźcie, bo ja będę dzwonił.
Daj na prawo. To nie jest Wiktor. Łukasz. O, dziękuję. Teraz przez most. Przez most. Jedziemy czy nie? Czy powoli?
Dawaj ogień.
Muszę lusterka ustawić. Kurwa, źle mam ustawione lusterko.
Teraz prosto.
Co jest, Dominik?
Zawieszenie ma, problem z zawieszeniem. A go nie słychać teraz, Dominika? A gada przez telefon, gada przez telefon.
Tego tu nie ma. A.
Uff, ale jest pięknie! Ła! Ej, a tu jest chyba stacja, to jest tutaj?
Tak.
To w lewo.
Tak.
No to jedziemy na stację najpierw jeszcze.
Czemu nie ma ładowania? Moja kamera.
Mogę?
No bo się wypięła, jebana.
Ty ją niepotrzebnie wyłączyłeś.
To jest, kurwa.
GoPro, nie? Najlepsze są DJI.
Nie wiem, kurwa, o co mu chodzi.
Już coś jest nie tak, kurwa.
Ale nerwy dzisiaj, panowie, mamy.
Co tu kurwa się teraz robi?
Nie wiem, jest taki rozpierdol, ja jestem już...
Zawiesiła się, zawiesiła się.
O, policjant. Wszystko się pierdoli.
<laughs>
Jak jest dobra. Czaję już wszystko. Jest ktoś za mną? Mogę cofać czy nie?
Ja jestem za to.
Kurwa, czemu się zawsze za mną ustawia?
Bo kurwa w cieniu stoję!
Ja se tak stanę, bo tam policja jest.
Ja sobie zasłoniłem rejestrację.
Uwaga. Kurwa, no stary, zobacz, jakie ja mam zawieszenie w motocyklu.
Nie wiem, ja muszę baterię wyciągnąć z tej kamery.
Pierdol tą kamerę.
Bardzo mi się podobała decyzja tego pana policjanta.
Nic nie zareagował. <laughs>
Spojrzał się, kurwa, i nad palcem.
Nie wiem, dlaczego to się zjebało. Nie mam kurde pojęcia, dlaczego to nie działa.
No i teraz całą wycieczkę Dominik będzie wszystkich wyzywał, bo będzie wkurwiony na motocykl. Olej to, olej to, nic się nie dzieje. Ja nie mam sterowanego elektrycznie i żyję.
Tylko on ma teraz tryb torowy, on ma teraz pewnie cegłę ustawioną.
Ja mam teraz, mordo, tak twardy motocykl, to jest masakra.
Aha.
Bo on się pewnie zapisał w najtwardszym ustawieniu.
Chuj wie, stary, raz jest twardy, raz jest miękki, po prostu motocykl ma zjebane zawieszenie, tak jakbym ci kurwa, nie wiem, a dobra, nic bym ci. Nieważne. Jak chcesz jechać?
Do ronda i na rondzie w lewo. Na rondzie w lewo.
Ja nie wiem, czy przypadkiem może przez ten transport coś nie wyskoczyło, że wiesz, że to...
No ale to by wczoraj wyskoczyło, stary. Wczoraj jeździłem, było zajebiście, no.
Aha, wczoraj było okej. Okej, sorry, zapomniałem, że wczoraj jeździliśmy.
Nie wiem, czy to przez noc, czy to przez noc się coś stało, kurwa, nie wiem.
O, <laughs> ups. Nie weszło.
Spokojnie, Dominik, spokojnie.
Też bym był wkurwiony, ja się nie dziwię.
Wszystko będzie Przytuliłbym cię, ale nie dam rady. Dominik, spójrz na mnie.
Mordzia, jest mi gorąco.
Uśmiechnij się. A my nie.
Jest, nawet nie mogę sprawdzić, która jest godzina, bo mam error napisane.
12:11.
Prawo, prawo.
Nie prowadzi nas autostradą, jesteś pewny?
Tak, jestem pewny.
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
Pięknie jest.
Nie, no jest zajebiście.
Ja pierdykam, jak jest pięknie. Dobra, panowie, nie ma co się pierdolić.
Tu trzeba jechać.
Trzeba jechać.
Ach, niewygodnie, ja pier...
A jak ten quick shifter teraz, Gajwer?
Dobrze.
Ale to ci napierdala jeszcze bardziej niż wcześniej.
Nie, nie ma różnicy. Tylko to są <laughs> fajne ten.
Może przez to.
Ale jest ładnie.
No, ale zajebiście. No, nawet żadnych ustawień nie mogę zmienić teraz w motocyklu.
A mapa silnika też nie.
Nic.
A może spróbować klemę odkręcić, nie?
Mam tryb. No właśnie powiedział mi, że odkręcił, no ale już tego nie zrobimy. O, teraz się włączyło, teraz jest ok. Wszystko zero błędów. O, i znowu wyjebało błędy.
Dawać do przodu, panowie.
Uwaga, jadę.
Uwaga, jadę.
Czerwone.
Nie gazuj proszę, Dominik, jak coś.
A ja nie...
Co?
<laughs> Nie gazuj!
Czego nie mam?
Nie gazuj proszę, bo mi spalisz, kurwa.
Kierunkowskaz!
<laughs> Kierunkowskaz.
<laughs>
Nawet kontro... O, cicho, mogę szybko kontrolę trakcji włączyć. O, no już jestem w połowie szczęśliwy.
Już jestem... <laughs> Tak myślałem, tak myślałem.
Z prawej jadę.
Alleluja! Alleluja! Alleluja!
Nie, ona po prostu trzeba było ją przedmuchać trochę chyba, bo jest jej lepiej. O.
Zadowolony?
Jak na torze, kurwa!
Iha! Jadą, kurde, ale jest pięknie! Woo! Jest, zobacz, stary, to! Z takim widoczkiem.
Ale czad.
O, hopie.
Jedziesz, jedziesz. Chłopie, jesteśmy wolni!
Jest.
Całkowicie.
Tfu, tfu, wszystko działa, no.
Ona potrzebowała po prostu pierdolu.
Tak, ja też tak myślę. Te powietrze musiało dojść przez dolot i wiesz. I oddechła tę pełną piersią.
Wiesz co, też mogło być tak, że ona stała pod górkę, przechylona, wiesz, o co chodzi?
Może, no, może coś tam.
Olej się przelał na przykład.
O kurwa, ty, teraz to w ogóle wszystko zaczęło rozpierdalać. To jest nie tak, panowie.
Cały odcinek będzie o tym, że Dominikowi się popsuł motocykl.
Ale nie, dobra, to jest bardzo nie tak teraz.
Serio?
No stary, przez film... Nie wiem, jak ci to opisać, stary. Nawet i prędkościomierz znikł i była temperatura silnika high, a teraz jest wszystko normalnie.
Ja pierdykam. No co?
Ej, dobra, jedźcie se, ja wracam do Kweca i odepnę te klemy.
No a co?
Na pewno?
Tak, no, na pewno.
Najwyżej do nas dojedzie ten Dominik. Sam będzie szybszy niż my w grupie. Ale jest pięknie, stary, jak kurde, no nie, no to jest...
Mocno rzuciło sobie iskra,
No ale Łukasz, powiem ci, twoje przebitki biegów to kurwa masz chyba najlepsze. No to jak w MotoGP, no ci tak pierdzi fajnie.
ale w sensie na przelocie, nie?
Na przelocie mega duża różnica jest.
No, mnie też to się mega podoba. Jeszcze wiesz, jak jest mocno odkręcone, to aż ogień idzie.
Ale nawet nie musisz jej nakręcać, właśnie to jest fajne, że jakakolwiek mała zmiana biegów jest i tak, taki tą, no wiesz o co, taki strzał.
No wiem.
Uwaga, tu są światła, ale zmieścimy się. Dawać.
Dobra.
Ale ej, odsuń się trochę, bo będą auta jechać. No do mnie się przysuń, no przecież tam będą auta jeździć.
Nic się już nie odzywa.
<laughs> Nerwy bardzo dzisiaj są, bardzo duże nerwy, nie wiem czemu. Miało być tak luźno. Ten to wiecznie coś kombinuje z tym, kurde, kamerą.
Za luźno chodzi. Muszę podkręcić.
Ale macie miny jak koty srające na pustyni. Nie ogarniacie kuwety.
Gdzie są te auta, Gajwer? Gdzie są kurwa te auta?
Tam, zobacz. Jadą. I co?
Nic.
<laughs>
<laughs> Wycofuję.
No.
Łukasz, auta jadą. Łukasz, zobacz, jak auta jadą.
Widzę.
<laughs> Łukasz auto jedzie.
Łukasz, auto jedzie.
<laughs>
Jedź, Łukasz.
Później będziesz znowu wyzywał, że ci coś nie pasuje.
Panowie, przestańcie się kłócić, bo naprawdę ja już mam nerwy, kurwa, przez was wszystkich.
Ale my się nie kłócimy, tylko rozmawiamy.
To jest nasza dyskusja normalna na co dzień. Musisz się Gajwer przyzwyczaić.
Na prawo, na prawo, ale tak cię chujowo słychać, Marcin.
No ja już nic na to nie poradzę. Mikrofon widzisz, mam normalnie założony.
Słyszycie to, jak go słychać?
Ja w ogóle was nie słyszę, więc ja to się wyciszam, chłopaki.
O,
Bo ja słyszę, tutaj mam trzy piski, kurwa, jeden jebie na drugiego. Jak coś, to machajcie. Nie no dobra, jestem, bo nawet nie wiem, jak się wyłączyć.
najlepiej. <laughs> Pokaż im, jak się robi.
Ale wali to nie ma.
Ale jest pięknie, panowie, podziwiałem, jak jest cudownie, jak jest ślicznie. Wiktorku, ładnie, nie?
Patrz, przestał, ja pierdolę.
<laughs> Ja się wystraszyłem ciebie, jak ten szef tak zrobił. Pa, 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 co się dzieje? Pa, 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 wiadą w ciebie zaraz.
Oni tak dziwnie jeżdżą tymi samochodami, że trzeba się do nich przyzwyczaić, naprawdę.
Ta. O, czyli to będzie odcinek z typu muzyka i widoczki. Nie ma z kim pogadać. Marcin ma popsuty interkom, Łukasz się nie odzywa, tylko wyzywa Marcina, a Wiktor się wyciszył.
Nie wyzywam. Nie wyzywam.
Ja jestem.
No ja nie wyzywam, już nic się nie będę odzywał. Znaczy, będę się odzywał, ale wtedy, kiedy muszę, i albo ktoś mnie o coś zapyta, a po prostu nie chcę robić jakiejś...
Zielone.
Albo ktoś się o coś dopierdoli.
Dawaj. <laughs> Albo ta. <laughs>
O kurwa.
O, ja was tutaj chciałem przyprowadzić, pan.
O kurwa. Kurwa.
Jak ładnie.
Musimy tu jechać w jakiś piękny dzień, poleżeć po prostu, kurwa.
Oj, ale ładnie, naprawdę bardzo ładnie.
Ale łajba fajna.
Ale łajba, ale łajby w ogóle, Jezus, jak tu jest ładnie. A! Oj, jak tu będzie, o Jezu, jak tu jest fajnie, ej. Uff. Ała, moje kolano, o. Ojej, ojej.
O, ten skuter nie odpuszcza,
A czy
O, Gajwer, Gajwer, na tych kamieniach byś
ty.
jesteśmy w Chorwacji, na motocyklach.
Gabi, ciszej, nie krzyczmy.
A, przepraszam, przepraszam.
Dziękuję.
Ja i tak mam przyciszony ten mikrofon. <laughs>
zawsze mówi, jak ktoś mówi głośno, żeby nie drzeć pizdy.
Gajwer, Gajwer.
Ja wiem, dlatego ja też mu mówię, no bo czasami to się zapomina po prostu. Ja nie mówię, że się
No, zapominam się.
Gajwer.
dopierdalam do niego, no ty wie, tylko po prostu hamuję jego emocje, bo sam on wielokrotnie moje emocje hamował, więc
Dobrze, dobrze, dobrze. <laughs> Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze robisz, dobrze robisz.
na EJA się to w szczególności.
No. <laughs> Tak było.
Piona.
<laughs> Tak było. <laughs> Ale tam to nawet nie musiałeś krzyczeć. Oj, o, Wiktor, dobrze! O to chodzi! O, przepraszam, zapomniałem. <laughs> O to chodzi! Tylko ostrożniej, panowie, żebyśmy na siebie nie wjechali. Dobrze, <laughs> Wiktorku, dobrze. A ja na ciebie mówię Wiktorek, bo ja to zawsze pamiętam cię takiego młodego chłopaczka, kurde, a teraz już chłop, już nie młody.
Chłopaczek, no, urosłem.
No pamiętam takiego, kurde, no taki malutki byłeś, kurde, teraz. Ech, jak pierwszy raz z tobą...
No.
Na rękach cię nosi.
Ja miałem z 12 lat, jak ja poznałem Gajwera.
<laughs> Nie no, 13 chyba, 13.
12, 12, 13.
No to masakra.
Nie!
Dziecko byłeś.
Iskra, Iskra, miałeś wtedy długie włosy, a Gajwer ci wiązał go w warkocze. <laughs>
<laughs> Nie no, ja pamiętam, to już
<laughs> Uwaga, ciężarówka.
były dorosłe chłopy, a ja takim byłem dzieciakiem, co z tatą przyjechał pierwszy raz.
Tak, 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 tak.
U.
<laughs> Uwaga, opony, koła, koła, ten, piłka, piłka,
Piłka, piłka, piłka, piłka.
Piłka!
piłka, piłka. Kurwa, jakby tak wjechać na tą piłkę, to koniec. Ty.
Zależy też jaka piłka, bo to raczej byś nie wjechał na nią, ona by się odbiła chyba prędzej. Chociaż...
Gorzej jakby była kwadratowa.
<laughs>
Ej, jedziemy obstawę weselną zrobić?
Co tu się dzieje?
Obstawa weselna.
Gdzie?
No wesele, no nie widziałeś? Pana młodego...
No to dawaj. Możemy zrobić.
Pan młody albo pani młoda. A, dobra.
No możemy zrobić.
Dobra.
Ale u nich nie ma może zwyczaju, żeby dawać wódkę, bo tak to by było na wieczór.
Ej, właśnie, ty!
A nie jadą, jadą.
Ale...
Tu całe wesele jedzie, bo na awaryjnych jadą.
No tak, no to jedziemy za nimi?
Nie, no jebać.
Nie, no daj spokój, hop.
<laughs> Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra.
Gorzej jakby się okazało, że na przykład panna młoda nienawidzi motocykli <laughs> i tylko ją...
<laughs>
I tylko...
A jakby się okazało, że to dwóch chłopów się żeni.
O! <laughs> To by było.
O. No albo jej były, to był motocyklista. I...
Tak, i miał zielone Kawasaki.
<laughs>
Ale u nich w ogóle może nie być takiej tradycji, no.
Tak.
Ej, ale powiem ci, że bardzo ładne widoki są tutaj. Co nie? No tam po lewej tam był ładny widok.
Tak.
Nie wiem, jak bardzo mam nie przestrzegać prawa.
Ale czad, fajne górki, ja bym se połaził.
Za 600 metrów w prawo, panowie, także spokojnie teraz.
Kurwa, jakie góry, ty.
Ale tu ładnie.
Ja bym się powspinał, jakbym umiał. A my tu tankowaliśmy chyba.
Jak...
Za ty?
O, tam są jakieś mosty, autostrada, tak?
Nie, nie, nie.
Ej, faktycznie.
Ale mości.
Jedziemy tam? Wygląda na niedaleko, że to jest.
No u góry, no, to nie jest daleko.
Znaczy no u góry, no dobra. Weź tam wjedź. <laughs> Dawaj pod tą górę, tak.
Kurde, ale tu fajnie mają, nie? Tak fajne widoczki mają. Ale jakby tu codziennie, to by się znudziły pewnie.
Tak.
Ale tutaj na ludzi motocykle nie robią takiego wrażenia, zauważyłem, jak
Uwaga, stop, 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 stop,
Oni...
w Polsce na przykład.
stop, stop.
W Polsce jak przyjedziesz, zabrzmisz, to kurwa zaraz wszyscy się oglądają.
Jak?
Tutaj tak gdzieś
Mi się wydaje, że wiesz co, tutaj oni są już przyzwyczajeni do tego i
może.
nie robi to na takiego wrażenia na nich, że coś jedzie głośno. To było to po prostu jest mnóstwo motocykli. W lewo?
Uwaga, jadę w lewo, jadę w lewo. Znaczy na lewy pas jadę, o, może tak. Dobra, jedziemy. Auto, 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 auto.
Kurwa, jak się blisko trzyma chyba. Właśnie oni się trzymają bardzo blisko lewej strony.
O, tutaj tu się tak na ścigaczu jeździ, tak jak ten pan.
Tak, dokładnie.
No przecież
No ale jakiś miętus, ty. Co on, jeździć nie umie? Ale mu ręce dygły. Gdzie my jedziemy?
Prosto, tylko on skręca, wiecie?
Wiktor, co ty to?
Wiem, no muszę do prawej. Pani skręca.
Oj, panowie, można na kawkę tu przyjść.
nie wiem, gdzie on...
Ten gość jedzie środkiem, kurwa, jak cipa.
Ej, ja też jadę środkiem.
Ale kurwa.
Jak cipa. <laughs>
Tubylec.
O, reklamówka z zakupami, no i o, uwaga. Przywiozłem was na molo.
Ja pierdolę.
Uwaga, jadę w prawo.
Można na tym molo wjechać?
Ja tak zrobię. Uwaga, w prawo.
Nie. Nie jedziesz.
No. Nie można. Dobra.
Ale można stanąć, wyjść.
No ale chciałbym sobie motocyklem wjechać.
No ale no nie można, Gajwer, no nie można wszystkiego, no.
No to co, idziemy sobie zrobić fotę?
No ja chcę sobie zrobić tutaj na molo.
Ale to później, słońca nie ma, zaszło. Jedziemy dalej. Żeby Wiktor nie marudził. <laughs>
Myślałem, że ktoś nas...
Chodź, Łukaszku.
Myślałem, że to jest miejsce docelowe, dobra, spoko.
Nie, to jest jedno z pierwszych.
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me.